Dobry wieczór Państwu.
Albo raczej dzień dobry.
Albo raczej dzień dobry. Chyba się muszę przestawić na czas letni. Godzina 19.
Witamy w studio Radia Danielka. Ja się nazywam Jarek Drozd.
Iza Adamczyk.
Nie widzicie nas w tej chwili, ale zobaczycie nas już wkrótce, bo kręcimy taki malutki filmik. Ja może dla potrzeby filmiku, ale również radia, powiem, gdzie my się znajdujemy. Znajdujemy się w prowizorycznym studiu Radia Danielka. Prowizorycznym, tymczasowym, jak zwał, tak zwał.
Domowym. W studiu domowym.
Domowym właśnie. I od początku nadajemy właśnie z tego studia tutaj. Przedstawiam może nasz sprzęt. To jest komputer emisyjny. To jest nasza piękna konsola z podłączonym telefonem i za pośrednictwem której możemy rozmawiać z wami na żywo. Tutaj jest drugi komputer, który służy do odsłuchu. No i mikrofony i my.
Tak, ale my nie jesteśmy sprzętem, Jaraszku. Jedynym.
Nie jesteśmy sprzętem, ale jesteśmy, bo bez nas nie byłoby studia, prawda?
Tak, a powiem szczerze, że jednak wolę warunki radiowe niż telewizyjne.
Mhm.
Jednak zawsze chciałam pracować w radiu, a nie w telewizji. Także takie to jest odrobinkę dziwne, że przed nami stoi kamera.
Także jesteśmy, ale to taki eksperyment jednorazowy.
Mam taką nadzieję. Chociaż dla Radia Danielka jestem gotowa zrobić bardzo dużo.
No, trzymam cię za słowo. No nic, zaczynamy dzisiejszą audycję może od informacji o zrzutce. O zrzutce, którą uruchomiliśmy na portalu zrzutka.pl. Dokładny adres tej strony to jest zrzutka.pl/Radio Danielka.
Możecie tam wpłacać tak naprawdę ile chcecie. Złotówkę, 2 złote, 10 złotych, ile akurat będziecie chcieli, jakie będziecie mieli możliwości.
I ile chcecie, tak.
Można wpłacić pieniążki jednorazowo, a można zrobić tak zwaną wpłatę cykliczną, czyli pieniądze będą wpływały na konto radia w każdym miesiącu.
Zachęcamy, wierzymy, że dzięki Wam radio będzie funkcjonowało przede wszystkim, przynajmniej tak jak teraz funkcjonuje. Będziemy mogli ponosić bieżące opłaty licencyjne, opłaty serwerowe, no ale nie ukrywamy, że mamy plany rozwoju, prawda Iza?
No tak, i to też chcemy inwestować w sprzęt. Chcielibyśmy mieć jednak nie domowe studio, tylko no powiedzmy, że profesjonalne. Jest to dla nas ważne. No a co, no możemy to zrobić dzięki Wam. Do tej pory jakoś staraliśmy sobie radzić, no ale to tak na dłuższą metę to chyba się nam nie uda. Potrzebujemy pomocy.
Potrzebujemy pomocy. My ze swojej strony zapewniamy, że będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby Radio Danielka nadawało i żeby nadawało tak, jak lubicie. Prawda?
Tak, w waszym nurcie. Tym, który lubicie najbardziej i tym, który was wycisza, uspokaja, bo takie też dostajemy informacje. A my chcemy to radio dla was robić. I wiemy też, że dużo osób, dużo artystów bardzo wspiera i popiera nasze radio i też się z nim i w nim dobrze czuje.
Przypominam jeszcze raz adres strony zrzutka.pl/radiodanielka. No i co? I kończymy tą zabawę w telewizję zaraz i przechodzimy do pracy.
Tak.
<laughs>
Tak, jestem, tak. Kończymy zabawę w telewizję, bo ja jednak wolę przejść na fale radiowe.
No to zaczynamy.
Zaczynamy.
Winni, niewinni. Zapraszają Iza Adamczyk i Jarek Drozd.
Dżingiel ci się pomieszał. <laughs> Dałeś winnych, niewinnych.
Nie jest sen, rzeczy naprawdę dzieją.
Jareszek.
Co?
Dżingiel ci się pomieszał.
Stoisz czy w momencie,
A winni nie winni. No ale to...
z każdą chwilą możesz rzeźbić je palcami, możesz zmieniać je słowami. Los srebrzy się u twoich stóp, królujesz mu.
Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko się może zdarzyć.